I policja już się zainteresowała. Jeszcze jedna bramka. A. No właśnie, jak widać, tu jest droga zamknięta. A mimo to samochody cywilne tędy jeżdżą. No właśnie, tu też zamknięte, a i tak jeżdżą. Nie kumam. Tu się twórcy nie popisali. Everybody cool, hola. <laughs> I tu właśnie fragment z utratą przyczepności. Tu mamy wiraż typu NASCAR. Tu jest skrót był. Cały czas jest przez park. Tam cały czas jeździmy po grząskiej nawierzchni trawie, więc tam trochę niebezpiecznie zjeżdżać. Wjechalibyśmy tutaj. Będziemy tam jeszcze jeździć, no ale w próbach czasowych nie ma takiego ciśnienia nawet. Więc nie trzeba szukać skrótów za wszelką cenę. Nawet dla zabawy można zwalić kłody z naczepy. No i pasi.
Wracamy do kryjówki. Zmieniamy furę. Idziemy do sklepu. I tak, czego nie kupiliśmy? Silnik kupiony. Skrzynia kupiona. Zawieszenie nie kupione. Nitro kupione. Opony kupione. Hamulce nie kupione. I turbo nie kupione. Zostało nam 6000. Zobaczymy, jakie bodykity są dostępne. Aha, co tu jest ciekawego? 5000. Zostaje nam stuwa. A co tam? Bierzemy. I nic więcej. A, 1000 tam zostanie, dobrze. Spoilery. Po ile są spoilery? Po tysiaku. Dobra. To akurat. Zablokowany, zablokowany. Czyli jedyny z dostępnych to ten spoiler. Dobra. Wygląda spoko. Została nam stówka. Już trochę inaczej wygląda nasza Eclipse. Teraz kamienie milowe. Pierwsze co to radary. 175, 170. Ale najpierw 170. Nie, najpierw 175. Najpierw ten bardziej wymagający, gdyż będzie potrzebna na niego więcej nitro. No, 200. Czego?
Hey, it's Raj. Here's the deal. The next blacklist racer holds the key to Camden Beach.
Już?
Smoke him, and the next burro is yours. I'll see if I can dig something up on him.
We'll talk later.
Tak, czyli po wiku odblokujemy następną dzielnicę. Tymczasem ciśniemy drugi kamień milowy. 175. Uda się? Uda się.
Hey, it's me. Look, I'll be straight. I'm all for helping someone who's been cheated, but I gotta get something out of this deal. You flush out the blacklist, and I'll provide you with safe houses. In return, you turn a blind eye to any side bets I put down on you. It's a perfect deal, you'll see. Get that Raw guy to help you out. Just don't let him figure out what's going on. Later.
Nie kombinuj, mała. Dobra, wracamy do kryjówki. No, już różnica między Golfem a Eclipsem jest duża. I ciśniemy kamienie milowe. Co tym razem musimy zrobić? Uszkodzić radiowozy, to już wiemy. Notowania już wiemy. I zgubić pościg 4 minuty. No chyba uda się to zrobić. A jak nie, to pociśniemy dwa pościgi.
Dispatch, Charlie 14.
Dobra, pierwszy uszkodzony.
Yeah, log me onto a traffic stop. I'm pulling over a speeder.
Też 5000 to jest o wiele więcej niż 4 minuty, więc nie uda nam się tego zrobić w jednym pościgu.
Vehicle is a white Volkswagen, moving way above posted limit. Dispatch, I'm going 1085. Clear everyone you can onto this call. Looks like I'm gonna need a hand here.
10-4, Charlie 14. Units have detailed and are en route.
No gdzie masz kolegów? Muszę was pouszkadzać, nie?
Heading over there right now.
Gdzie masz kolegów?
I'm forcing him off the road. I'll update when I can. 1033, I need more backup. Give me everything you got.
Tak, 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 backup, dawaj backup.
Covered units aren't gonna do it. Let's get a 1073 started.
Nie, tamtędy nie.
I'm backing off to give him some room here. Just ram some traffic.
O, jest drugi. Czy to nie jest drugi? Tamten z tyłu jest drugi.
Watch it, he just slammed on his brakes.
Wywrócę. O, teraz mamy dwa.
Okay, hit it. Go now.
O, jest trzeci. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
10-10 on the stop. Still engaged.
O Jezu, nie jedź szybciej ode mnie, bo cię nie zdążę.
Dobra, są 3.
1033, 1033. Cancel routine cover.
Jeszcze jeden.
I need code 3 help now.
Roger that, Charlie 14. I'm clearing units right now.
Pamiętać należy, żeby się nie dać zamknąć.
I am in the area. I'll head up that way.
A zrobię wam taki... Albo nie, nie zrobię wam tego numeru. O, jest czwarty. Dobrze. Dobra.
Hold on, hold on. MVA, he just smashed right into us.
Mamy bardzo mało notowań. Dopiero 1500.
Charlie 14. Can you advise on your situation?
I got my hands full. Stand by.
Także jeszcze kupę czasu będziemy cisnąć z nimi. Oczywiście nie wykonamy wszystkich kamieni milowych za jednym razem, gdyż zgubienie pościgów 4 minuty i notowania 5000 adekwatnie się ze sobą gryzą. Bardzo prosta strategia na długie pościgi to trzymanie się obwodnic. Tu dookoła. Cały czas. Dużo miejsca.
Cover, cancel cover. It's not working.
Trudno zgubić tam pościg. Więc jeśli chcemy trzymać na ogonie policję, to ciśniemy po obwodnicach.
Roger, Charlie 14. I'm clearing units right now.
Dopiero jak chcemy gubić pościg, to ciśniemy do miasta. Bo z dużą liczbą radiowozów w mieście jest naprawdę ciężko. Tam notowania 2000 dopiero. Za radiowóz 250 to się za nic nie opłaca. O, tam się jakiś nowy pojawił. Chodź tu. Dziękuję.
29. I got the call. I'm with the pursuit.
A co tam?
Here's our chance. Get on him.
Zwiększymy koszty. O, wow. Dałem się zapuszkować. Dobrze, że z tyłu nikogo nie było.
Hold on.
Jak widać, nasz krążek
Stand by.
się powoli wypełnia, więc niedługo przejdziemy na drugi poziom.
I recommend we Break pursuit here. Is IC monitoring? This guy's causing a lot of damage.
Tak, już zaczyna mrugać,
I got him. I'm going 3.
Kiedy zaczyna mrugać kółko, znaczy, że jesteśmy blisko następnego poziomu.
BCB, we're closing in on his last Yeah, cancel that.
Druga sprawa,
We got him. I got him.
o której chciałem wspomnieć, to manewr PIT, tak zwany, stosowany przez policję. Czy przez policję w prawdziwym życiu, tutaj też w sumie przez komputerową policję, ale który ja wykonałem, to jest uderzenie radiowozu czy jakiegokolwiek innego samochodu w tylny narożnik. Spowoduje to obrócenie go wokół jego własnej osi. Spokojnie, szefie. Nie chcemy się przecież zniszczyć. Upa. Zaraz przychodzi. Dobra, mamy jeden radiowóz na ogonie i 2 minuty prawie do wezwania posiłków, tak więc sporo. Sporo musi wytrzymać ten jeden radiowóz, dlatego zwalniamy sobie. Najgorsze jest to, że w momencie... Ups. No i już dużo nie wytrzymał. Gdzie jest radiowóz? On tu gdzieś jest. O, jest, dobrze. Ale mam notowania już 5000, czyli możemy kończyć pościg. I są blokady, proszę bardzo. Nabijamy notowania. Jako że do posiłków jeszcze daleko, to nabijamy notowania. Niszcząc taką blokadę.
My screen shows multiple units closing. They're just a few miles out.
To jest właśnie ta zabawa, o której wspomniałem. Popsułeś mi zabawę. Ups.